Dzień dobry, witam Państwa na briefingu prasowym z udziałem pani Marleny Maląg, minister Rodziny i Polityki Społecznej, pana Pawła Rychlika, posła na Sejm RP, wiceministra Pawła Wdówika oraz prezesa PFRON, pana Krzysztofa Michałkiewicza. Pani minister, bardzo proszę.
Szanowny panie ministrze, szanowny panie pośle, panie prezesie, szanowni państwo. Spotykamy się w takim wyjątkowym gronie, ponieważ chcemy powiedzieć o nowym, kolejnym nowym wsparciu dla osób niepełnosprawnych. I w pierwszych słowach chciałabym bardzo podziękować panu posłowi Pawłowi Rychlikowi za inicjatywę tego przedsięwzięcia. Kilka miesięcy temu mieliśmy zaszczyt z panem ministrem spotkać się z panem posłem i rozmawialiśmy o rozwiązaniach, które są potrzebne w terenie, związane z dostosowaniem przestrzeni publicznej dla osób niepełnosprawnych, dla dzieci niepełnosprawnych. Ten pomysł jest bardzo ciekawy, za chwilę będziemy mówili o szczegółach, ale przede wszystkim wpisuje się w politykę rządu, którą realizujemy od końca 2015 roku. Wielokrotnie zwracamy uwagę na to, jak ważna jest dostępność. Polska jest krajem, drugim krajem na świecie, który przyjął ustawę o dostępności, o łamaniu barier, nie tylko tych architektonicznych, i sukcesywnie elementy tej ustawy są wdrażane poprzez różnorakie programy. To jest bardzo ważne, aby osoby z niepełnosprawnościami miały możliwość, miały prawo do godnego, niezależnego życia. Wielokrotnie też przypominamy, że wsparcie dla osób niepełnosprawnych bezpośrednio w postaci programów czy Funduszu Solidarnościowego, a więc asystencja osób niepełnosprawnych, opieka wytchnieniowa czy też tworzenie centrów opiekuńczo-mieszkalnych jest bardzo ważne. Coraz więcej tych usług na terenie całego kraju jest realizowanych zarówno przez samorządy, ale także przez organizacje pozarządowe, które wspierają realizację tych procesów. Przypomnę, że wprowadziliśmy także świadczenie 500+ dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Zostało powiązane wysokość świadczenia pielęgnacyjnego z minimalnym wynagrodzeniem, aby to świadczenie ewaluowało, żeby był progres. Również renta socjalna została Została połączona z minimalną emeryturą czy też rentą przy całkowitej niezdolności do pracy i dzisiaj wynosi 100% tego świadczenia, czyli na chwilę obecną 1588 zł. Pamiętacie Państwo, że kilka tygodni w Sejmie miałam zaszczyt razem z panem ministrem Pawłem Wdówikiem, pełnomocnikiem rządu do spraw osób niepełnosprawnych, prezentować nową ustawę, która jest, można powiedzieć, historyczną zmianą, jeżeli chodzi o wsparcie dla osób niepełnosprawnych, wprowadzenie nowego świadczenia, świadczenia wspierającego, które jest przypisane dla osoby niepełnosprawnej. Wysokość tego świadczenia będzie uzależniona od potrzeby wsparcia, a więc ile tego wsparcia dana osoba potrzebuje. Maksymalnie takowe świadczenie będzie mogło wynosić, na chwilę obecną w projekcie ustawy mamy zapisane dwukrotność renty socjalnej. Oczywiście prawo do renty socjalnej jest dalej zachowane, czyli dana osoba oprócz takiego świadczenia wspierającego będzie mogła pobierać już do tej pory pobieraną rentę socjalną, a więc widzimy, że pakiet tego wsparcia jest coraz bardziej szeroki, coraz bardziej celowany w tą przestrzeń, w te obszary, które są bardzo potrzebne dla osób niepełnosprawnych i opiekunów. Nakłady na to wsparcie, Państwo wiecie, że to jest gigantyczne, ponad 40 miliardów złotych do 15 miliardów w roku 2015. A dzisiaj dzięki wsparciu, dzięki inicjatywie tutaj pana posła i tej koordynacji pana ministra Pawła Wdówika został przygotowany program, o którym będziemy mówili, program Rady Nadzorczej Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, nowy program Dostępna Przestrzeń Publiczna. Cztery komponenty tego programu przyczynią się do tego, aby wsparcie dla osób niepełnosprawnych było coraz bardziej atrakcyjne, aby ułatwiało poruszanie się w przestrzeni publicznej i to prawo do godnego, niezależnego życia, tak jak mają wszyscy Polacy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu wiceministra Pawła Wdówika, pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowna Pani Minister, <clears throat> Szanowni Państwo, jeżeli wsłuchacie się w to, co mówimy dziś, kiedy rozpoczynamy kolejne działania i to, co było mówione 8-10 lat temu, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne, to mamy zasadniczą zmianę. Tak jak pani minister powiedziała, my podejmujemy działania, które mają zagwarantować nie rehabilitację, nie aktywizację, te wszystkie rzeczy są potrzebne, ale przede wszystkim podejmujemy działania, które mają zagwarantować Równe prawa obywatelskie, prawo do niezależnego życia, prawo do pełnego udziału w życiu społecznym. Tak jak program Dostępność Plus był pierwszym krokiem wykonanym przez nasz rząd po to, żeby uruchomić wielopłaszczyznowe, kompleksowe działania w celu zapewnienia osobom z niepełnosprawnościami pełnego udziału w życiu, tak ten program, który ogłaszamy dzisiaj, Dostępna Przestrzeń Publiczna, jest kolejnym krokiem. Państwowy Fundusz Rehabilitacji uruchomi niebagatelną kwotę 300 milionów złotych na realizację czterech komponentów. Pierwszy komponent to jest dostępna przestrzeń dla jednostek samorządu terytorialnego. Jej celem jest likwidowanie barier w budynkach użyteczności publicznej, domach kultury, budynkach, gdzie mieszczą się samorządy. Drugi moduł to jest likwidacja barier w dostępie do budynków kultu religijnego dla wszelkich związków wyznaniowych i kościołów, gdzie istnieją bariery i osoby z niepełnosprawnością mają trudność w dotarciu, w samodzielnym korzystaniu z tych miejsc. Trzeci moduł to są place zabaw zaprojektowane uniwersalnie. Nie mówimy tu o placach zabaw, gdzie dostawi się jedną huśtawkę przeznaczoną dla dzieci z niepełnosprawnością. Mówimy o placach zabaw, które mają być w pełni inkluzywne, włączające dzieci z niepełnosprawnością we wszystkich obszarach, które tam na tym placu są przewidziane. I czwarty, jakże ważny obszar, dostępność gabinetów ginekologicznych. To jest szczególnie ważna sprawa, żeby wszelkie placówki ginekologiczno-położnicze oferowały kobietom z niepełnosprawnościami możliwość korzystania z pełnego pakietu badań i konsultacji i ten program temu właśnie będzie służył. Tak jak pani minister powiedziała, pan poseł Rychlik był tym, który przyszedł kilka miesięcy temu z konkretnym wyzwaniem, z konkretnym problemem, z konkretnym oczekiwaniem dotyczącym tego, żeby dzieci z niepełnosprawnością mogły na takich samych zasadach jak inne dzieci korzystać z placów zabaw. Wydawało się to na początku ogromnym wyzwaniem.
Ale dzięki determinacji pana posła, dzięki też współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji opracowaliśmy program, który dzisiaj z radością ogłaszamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Pawła Rychlika, posła na Sejm RP.
Droga Pani Minister, Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo, uśmiech dziecka jest momentem, zjawiskiem bezcennym. Uśmiech dziecka pojawia się podczas zabawy na placu zabaw i chyba dla każdego z nas jest to pierwsze skojarzenie. Właśnie uśmiech bawiącego się dziecka na huśtawce, karuzeli, na innych urządzeniach na placu zabaw. Wydawałoby się, że jest to zjawisko powszechne, ale niestety często zdarza się tak, że właśnie ten plac zabaw powoduje smutek na twarzach dziecka, a niejednokrotnie łzę wokół. Pojawia się ta łza wokół właśnie wśród dzieci z niepełnosprawnościami, które nie mogą, tak jak rówieśnicy, bawić się, korzystać właśnie z placów zabaw. Dostrzegły to matki, kobiety z Komitetu Rodzicielskiego Przedszkola Integracyjnego nr 4 w Wieluniu, pani Katarzyna, pani Graczyk-Gottschling, jak i pani Katarzyna Kostrzewa, które ten problem dostrzegły i zwróciły się do mojego biura poselskiego właśnie z pomysłem takiego utworzenia placu zabaw dla dzieci z niepełnosprawnościami. I za to bardzo serdecznie pragnę tym paniom podziękować za tą wrażliwość. Ale jeszcze bardziej pragnę podziękować za to, że naprawdę z otwartym sercem na tą ideę, na ten pomysł, na tą inicjatywę zareagowała pani minister Marlena Maląg, pan minister Paweł Wdówik, którzy przyjęli nas właśnie kilka miesięcy temu i jakby zaszczepili ten pomysł, który dzisiaj wchodzi w stan realizacji. To bardzo ważne, bardzo istotne, ponieważ te dzieci, które poniekąd zostały przez los skrzywdzone, mają te same prawa jak właśnie te dzieci zdrowe i bardzo się cieszę, że taki program wchodzi w życie, że takie place zabaw na terenie całej Polski będą tworzone. To bardzo ważne, bardzo istotne, a jeszcze bardziej Raduje się serce w momencie, kiedy słyszymy, że ten pomysł został poszerzony o inne aspekty. Mam tutaj na myśli właśnie poradnie ginekologiczne położnicze. Kobieta w ciąży z niepełnosprawnością niejednokrotnie miała problemy, ażeby w gabinecie ginekologicznym przez lekarza ginekologa, położnika została godnie przyjęta. To zmieni się za sprawą tego programu. Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości, temu rządowi bardzo bliskie są problemy osób niepełnosprawnych i nie tylko o tym mówimy, ale realizujemy krok po kroku konsekwentnie konkretne rozwiązania i za to bardzo pragnę serdecznie podziękować pani minister, panom ministrom. Naprawdę dzisiaj poprzez ten program właśnie nie jeden uśmiech na twarzach dzieci z niepełnosprawnościami za sprawą tego programu pojawi się zamiast smutku i łzy wokół. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Michałkiewicza, prezesa Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Szanowna Pani Minister, Panie Pośle, Panie Ministrze, jest mi niezmiernie miło, że mogę ogłosić następny program, który ma służyć Polsce i Polakom, osobom ze szczególnymi potrzebami w uczynieniu Polski bardziej przyjaznym otoczeniem i wydaje mi się, że ten program spełnia te oczekiwania. Jak Państwo wiedzą, w ramach PFRON-u zajmujemy się także ustawą o dostępności i w tym celu uruchomiliśmy szereg programów, które mają pomóc uczynić Polskę bardziej przyjaznym otoczeniem dla wszystkich. Dla wszystkich osób i ten program, który dzisiaj ogłaszamy, Dostępna przestrzeń publiczna, temu ma służyć. Ma służyć poprzez to, że 1 maja uruchamiamy ten program, zaczynamy zbierać wnioski. Składanie wniosków potrwa około 2 miesięcy i program potrwa prawie 4 lata. Na ten program mamy 300 milionów pieniędzy zabezpieczonych i mam nadzieję, że to wystarczy dla wszystkich, którzy będą chcieli z tego skorzystać. Tak jak pan minister wspomniał, chcemy uruchomić 4 moduły. Jeden moduł jest dla podmiotów samorządowych i jednostek im podległym. Drugi moduł jest dla związków wyznaniowych, dla kościołów różnego rodzaju. Wydaje nam się, że osoby starsze, osoby niepełnosprawne, osoby, które w różny sposób mają szczególne potrzeby, Chcą także korzystać z dostępu do instytucji, które kultu, które powinny być dostępne dla wszystkich. Trzeci moduł to jest moduł dotyczący zintegrowanych placów zabaw. Pan poseł mówił o tym, że chcemy, żeby także dzieci z niepełnosprawnością mogły razem z dziećmi sprawnymi uczestniczyć w różnego rodzaju aktywnościach związanych z placem zabaw, żeby te place były dostępne dla wszystkich. Dla wszystkich, nie tylko dla dzieci sprawnych, ale także dla dzieci z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Czwarty moduł jest także odpowiedzią na postulaty. Chcemy, żeby kobiety z niepełnosprawnością, kobiety ze szczególnymi potrzebami były w stanie skorzystać w sposób godny i bezpieczny z pełnego pakietu usług związanych z gabinetami ginekologiczno-położniczymi. Chcemy, żeby one były dostępne i żeby osoby, które tego wymagają, osoby ze szczególnymi potrzebami mogły w sposób godny z tego skorzystać. Proszę Państwa, chcemy przyjmować wnioski od 1 maja. Chcemy, żeby wszyscy, którzy są zainteresowani, się o tym dowiedzieli i żeby te wnioski były jak najszybciej ocenione. Mamy nadzieję, że po 2 miesiącach nastąpi ocena wniosków, które zostały złożone i na początku września planujemy, żeby te wnioski i te oceny wniosków były podane do publicznej wiadomości. Chcemy robić to transparentnie, chcemy, żeby wszystkie wnioski były ogłoszone i znalazły się na stronach naszej strony internetowej, naszego informatora, który skierowany jest dla osób niepełnosprawnych. Chciałem także podać infolinię, która będzie służyła osobom z niepełnosprawnością, którzy są zainteresowani złożeniem wniosku, a często brakuje im informacji potrzebnej do tego, żeby wniosek był kompletny i żeby spełniał nasze oczekiwania. Infolinia to będzie 22581 84 10. Mam nadzieję, że w ramach tej infolinii będą nasi pracownicy udzielali wszelkiej informacji potrzebnej do tego, żeby wnioski złożyć i żeby te wnioski spełniały nasze oczekiwania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.